Hej, witajcie na kanale Zmobilizowany, na którym szczerze mówimy o technologii. W poprzednim odcinku oceniliśmy rzetelność kanału Mobzilla. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, link zostawiam w opisie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ważne jest oprogramowanie przy robieniu zdjęć. Od kilku tygodni używam LG G7 jako moje główne urządzenie. Na ogół byłem zadowolony z tego, jakie smartfon robił zdjęcia. Przeszkadzało mi jedynie sztuczne wyostrzanie, co jest problemem w wielu innych smartfonach. Jednak po jakimś czasie postanowiłem na G7 zainstalować aparat Google, tak żeby sprawdzić, czy zrobi to jakąś różnicę. I przyznam szczerze, że wyniki całkowicie mnie zaszokowały i chciałbym się z Wami dzisiaj nimi podzielić. Największa różnica widoczna jest przy zdjęciach szerokokątnych, ale również te z głównego aparatu są znacznie lepsze, gdy robimy je aparatem Google'a. Zdjęcia wykonane aparatem Google'a charakteryzują się diametralnie większym zakresem dynamicznym, większą ilością detali i nie są tak sztucznie wyostrzane jak zdjęcia z aparatu LG. Widoczne jest to praktycznie na każdym zdjęciu. Teraz zostawiam Was z porównaniem zdjęć. Polecam wypróbować aparat Google na G7 lub też na innym urządzeniu, jeśli oczywiście znajdziecie odpowiedni port aplikacji. Na G7 używałem aparatu Google w wersji 5.1. Jakbyście mieli jakieś pytania, piszcie w komentarzach, podzielcie się również swoją opinią na temat tego porównania i pamiętajcie, żeby obejrzeć poprzedni materiał, w którym oceniliśmy rzetelność kanału Mobzilla. Niedługo kolejne odcinki. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!